Hejka, tu ThrashingMad, witam w kolejnym odcinku Mega Kampanii. Ostatnio nasz wiekowy już władca Masław po raz kolejny ścierał się z poganami. Na początku odparł on inwazję Litwinów, potem, zaniepokojony wzrostem potęgi Rusi Nowogrodzkiej, odebrał im ziemię na Wołyniu. Odparł on także inwazję pogańskich Węgrów pod przywództwem niejakiego Wencela. No i we wszystkich tych zwycięstwach dość dużą rolę odegrał sojuszniczy zakon Joannitów, któremu w dowód wdzięczności nasz władca podarował ziemię brzeską. Masław zyskał także kolejny tytuł królewski, koronując się na władcę Pomorza. No i niestety jego syn i następca Mieszko zmarł w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Okej, co prawda wciąż jesteśmy nieco osłabieni po inwazji Wencela, która dobiegła końca kilka miesięcy temu, ale Masławowi na pewno bardzo się nie podoba to, że na Połabiu cały czas są pogańskie plemiona. No i co prawda wódz Głomaczy nawrócił się na katolicyzm i przyjął chrzest, ale cały czas mamy tutaj niezależne i pogańskie plemiona Dalemińców i Milczan. No tak więc nasz władca zapewne chciał, aby te ostatnie warownie pogaństwa w tym regionie zniknęły. Na pewno nie zrobią tego katolickie Niemcy, ponieważ tam już od dziesięcioleci panuje dynastyczny konflikt. Tak więc król decyduje się tutaj zainterweniować. I na początek wypowiada on świętą wojnę plemieniu Dalemińców. Okej, zbierzmy więc nasze armię w Braniborze. Mamy ponad 8000 wojów, no a nasi przeciwnicy dysponują zaledwie 2000 armią. Okej, nasze siły już zebrane, jednak po stronie Dalemińców stanęli ich bracia w pogańskiej wierze. I plemię Milczan przysyła na pomoc 1000 swych własnych wojów. No jednak wciąż mamy bardzo dużą przewagę liczebną, a więc nie powinno być problemu. Okej, nasze siły przekroczyły rzekę Łabę i rozpoczęła się bitwa. No już na samym jej początku, poprzez bardzo ostrożne manewrowanie, nasz król okazał swą cierpliwą naturę i zyskuje właśnie tą cechę charakteru.
No i co prawda nasze siły nie są w najlepszej sytuacji z powodu konieczności przekroczenia rzeki, mamy jednak olbrzymią przewagę liczebną i bitwa kończy się oczywiście naszym zwycięstwem. A tymczasem Milczanie rozpoczynają oblężenie Braniboru. Okej, tak więc myślę, że nasz odważny król nie będzie czekał tutaj z powolnym oblężeniem i spróbuje wziąć stolicę pogan szturmem. Jednak niestety obrońcy są strasznie zdeterminowani, a ich fortyfikacje bardzo potężne. No i niestety nasza armia strasznie się wykrwawia w tym ataku. A niech to, no i w końcu wzięliśmy ich gród, ale przy olbrzymich stratach. No nasza armia została dosłownie zdziesiątkowana. Pozostało nam zaledwie niecałe 1400 wojów. Sytuacja się nieco skomplikowała, bo w tej chwili ta niewielka tysięczna armia Milczan stała się nagle dla nas zagrożeniem. A tak więc wobec tej bardzo trudnej sytuacji Masław raz jeszcze decyduje się wezwać naszych sojuszników, a więc zakon Joannitów. No i liczący ponad 5000 ludzi kontyngent szpitalników rusza do obleganego przez pogan Braniboru. No a tymczasem nasz król Masław, który jak pamiętacie ma ambicje, aby poprawić umiejętności intrygi, zdaje sobie nagle sprawę, że wiele z nich rozgrywa się tuż pod jego nosem. No i jego służba, od dziewek kuchennych aż do chłopców stajennych, codziennie dzieli się masą różnorakich plotek. I gdyby nasz władca miał poprawić swe umiejętności w tej wykręconej grze manipulacji i podstępu, być może powinien się do nich przyłączyć. A, no cóż, być może, ale to chyba nie byłoby w stylu naszego władcy, który jest dość poważnym człowiekiem. Tak więc myślę, że Masław raczej nie zniżałby się do tego poziomu i nie plotkował ze swymi służącymi. Tak więc odpuścimy sobie i opcja numer 2. No a pod Braniborem wojska zakonne całkowicie zniszczyły siły pogan. Jest to już wystarczająco silny cios zadany przeciwnikom, którzy muszą przystać na nasze warunki. I tym samym przyłączamy nowe terytorium do naszego królestwa, zwane ziemią dziewińską. Tak więc ostatnią ostoją pogaństwa na Połabiu jest plemię Milczan zamieszkujące Miśnie. No ale niestety w tej wojnie ponieśliśmy olbrzymie straty. No i okazało się, że dokonywanie szturmów czasem potrafi być bardzo skuteczne i szybkie, ale może być też bardzo ryzykowne.
Dotrzymując cnoty cierpliwości, Bóg naucza nas, jak okazywać miłosierdzie grzesznikom. No i nie ma lepszego sposobu na okazanie miłosierdzia niż przebaczenie największemu grzesznikowi i wspólna modlitwa razem z nim o jego ocalenie. No i mamy tutaj do wyboru albo pomodlić się razem z tym grzesznikiem, albo też pomodlić się o jego duszę samotnie. No i co ciekawe, tym grzesznikiem jest nasz najpotężniejszy wasal, a więc książę śląski Witosz II. No cóż, jak pamiętacie, Witosz uratował życie naszego władcy, kiedy uwolnił go z rąk porywaczy. Tak więc myślę, że Masław w dowód wdzięczności wybierze opcję numer 1. Ze łzami w oczach książę Witosz II przybył do kaplicy i spędził tam razem z królem całą noc, desperacko modląc się do Boga o okazanie miłosierdzia. No i świetnie, nasz władca raz jeszcze udowodnił swą pobożność, a także jeszcze bardziej poprawił relacje z tym wasalem. No i z jakiegoś powodu, być może z powodu podeszłego już wieku, bo Masław ma 69 lat, nasz król nie jest już tak odważny jak kiedyś i traci tą cechę charakteru. Tak więc, no cóż, prawdopodobnie nasz król nie będzie chciał już ruszać na kolejne wyprawy wojenne, ale zapewne chciałby on cały czas szerzyć wiarę wśród pogan. No i całe szczęście, oprócz opcji miecza, mamy także opcję pokojową. I Masław decyduje się wysłać misjonarza do naszych przeciwników, których niedawno pokonaliśmy, a więc na Litwę. No kto wie, być może Stegut dostrzeże plusy przyjęcia chrztu, no ponieważ silna hierarchia kościelna mogłaby umocnić jego władzę. A jak widzicie, w tej chwili zmaga się on z dość silnym buntem. Niestety tak się nie stało i Stegut uwięził naszego wysłannika. Okej, tak więc nasz król mianuje od razu następcę i decyduje się go wysłać na wschód, na terytorium Konfederacji Briańskiej. Jest to związek rusińskich pogańskich plemion, który jakiś czas temu zyskał niepodległość spod panowania prawosławnej Rusi Kijowskiej. No i świetnie, tamtejszy wódz Aleksiej przyjął naszego misjonarza i pozwolił mu pozostać na jego dworze. Tak więc trzymamy kciuki za naszego biskupa. No a co się tyczy Połabia, to ostatnie pogańskie plemię, a więc plemię Milczan, prawdopodobnie wkrótce zostanie podbite, ponieważ zostało najechane przez katolickiego wodza Głomaczy, sprzymierzonego z władcą Pragi.
Okej, mamy mnóstwo złota, tak więc rozwijmy nieco infrastrukturę naszych grodów w Wielkopolsce. No i co prawda potężny władca Szwecji przyjął chrzest, jednak najwyraźniej nie oznacza to końca ery wikingów. No bo mamy tutaj na przykład pogańskiego władcę Skanii, który de facto kontroluje całą Danię. No i niestety w tej chwili nasze terytorium na Połabiu cierpi od najazdu wikingów, no bo mamy tutaj ponad 1000 Islandczyków, którzy łupią w tej chwili nasze posiadłości w Warnowii. Okej, tak więc spróbujmy ich pokonać. No i tutaj chyba siły z samej tylko domeny królewskiej, wzmocnione drużyną, powinny wystarczyć. Jednak zdając sobie sprawę z naszej nadchodzącej armii, wikingowie wycofali się na swoje okręty. Zabójcy są ciągłym zagrożeniem, któremu czoła musi stawić każdy władca. I aby przygotować się na tą ewentualność, nasz władca powiększył liczebność swej przybocznej straży. Tak więc każdy potencjalny królobójca musiałby się najpierw przez nich przebić. No i świetnie, dzięki temu nasz władca poprawił nieco swe umiejętności intryg. No a katolicki wódz Głomaczy zdołał podbić plemię Milczan. Tak więc w ten oto sposób padł ostatni pogański bastion w tym regionie. A niech to, wikingowie powrócili, tak więc spróbujmy ich raz jeszcze przepędzić. Jednak przeciwnicy raz jeszcze wycofują się na swe łodzie. O, co my tu mamy? Lokalne elity zamieszkujące Pilzno, którym rządzimy już niemal 40 lat, przyjęły polską kulturę i język. No tak więc mamy tutaj niewielką ekspansję polskiego języka i obyczajów na terytorium północno-zachodnich Czech, a także na ziemi słupskiej. No jednak na pozostałych terytoriach Pomorza i Połabia cały czas dominują lokalne, nieco odrębne dialekty i obyczaje. A niech to wygląda na to, że Stegut poradził sobie z rebelią i mając już pełnię władzy nad Litwą, decyduje się raz jeszcze nas zaatakować. No i tym razem jego celem jest także ziemia płocka. Okej, tak więc zbierzmy nasze siły. No i cóż, ponieważ walczymy z innowiercami, raz jeszcze skorzystamy ze wsparcia zakonu szpitalników.
No i myślę, że wykorzystamy ich okręty, aby po prostu wysłać z Bałtyku szpiegów na litewskie terytorium, dzięki czemu będziemy mogli śledzić ruchy ich wojsk. Okej, zebraliśmy już naszą armię, która jest dość imponująca, bo liczy aż 15 tysięcy wojów, a nasi szpiedzy donoszą nam o niemal 11-tysięcznej armii litewskiej, która kieruje się przez Żmudź w kierunku naszych granic. A no cóż, nasz władca nie jest już odważny, jest za to cierpliwy. No dlatego też poczekamy na nadejście Litwinów, tak aby po prostu zaatakować ich na naszym terytorium. Stegut dość odważnie decyduje się na atak przez rzekę Wisłę i kieruje się z Płocka na ziemię sieradzko-łęczycką. No cóż, tak więc poza przewagą liczebną będziemy mieli dobrą pozycję defensywną, tak więc przyjmiemy ten atak. No i mamy tutaj całkowite zwycięstwo w bitwie pod Radomskiem. No to jest wręcz masakra Litwinów, ponieważ z ich 11-tysięcznej armii ocalały zaledwie 3000. No a nasze straty to niecały 1000 wojów. Okej, tak więc ruszamy w pościg do Kalisza. Mamy kolejne zwycięstwo i ponadto zdołaliśmy wziąć jednego z ich wysokich wodzów, niejakiego Sprudeika, wodza Liwów. No i świetnie, to jest bardzo wysoko postawiony jeniec. No lepszym więźniem byłby tylko sam Stegut. Okej, na Kujawach zgnietliśmy ostatnie resztki Litwinów. No i na tym etapie Litwini ponieśli już tak koszmarne straty, że Stegut musi zaakceptować porażkę. Tak więc musi się on zgodzić na kolejny upokarzający pokój i zapłacić nam bardzo wysoką daninę. No cóż, miejmy nadzieję, że druga kompletna klęska czegoś go nauczy. No i po otrzymaniu bardzo wysokiego okupu wypuszczamy także wodza Liwów. No tak więc przy niewielkich stratach pokonaliśmy naszych wrogów i mamy w tej chwili bardzo dużo złota.
Okej, tak więc mając tak olbrzymią fortunę, no myślę, że raz jeszcze odwdzięczymy się naszym sojusznikom, a więc Joannitom. Tak więc Masław wręcza im kolejną bardzo wysoką donację. No a za pozostałe złoto jeszcze bardziej rozwiniemy naszą infrastrukturę w Wielkopolsce. No i tak przyglądając się naszemu wnukowi i następcy Jankowi, wszystko wskazuje na to, że będzie on zupełnie innym człowiekiem niż jego ojciec i dziadek. No ponieważ raczej nie będzie on jakimś fanatykiem religijnym, no młody Janko jest raczej cynikiem. No i mamy także dość niepokojącą chyba sytuację na południowym wschodzie, ponieważ do naszych granic zbliżają się muzułmanie. Wygląda na to, że raz jeszcze pokonali oni Chanat węgierski, podbijając całą Wołoszczyznę i przecinając terytorium Węgier na pół. A no i niestety po początkowych sukcesach nasz biskup został ostatecznie uwięziony przez wodza Aleksieja. Okej, spróbujmy wysłać raz jeszcze następcę tego biskupa do Wilna. O, być może raz jeszcze pokonany Stegut przyjmie do wiadomości wyższość chrześcijaństwa nad pogaństwem. Ale nie. Okej, tak więc spróbujmy wysłać biskupa do Rusi Nowogrodzkiej. No co prawda tamtejszy władca Cyryl nie darzy nas sympatią, ponieważ przecież najechaliśmy na jego ziemię. No ale spróbujmy. Ale mamy niestety kolejną porażkę i Cyryl także uwięził naszego misjonarza. Tak więc niestety kończą nam się już powoli opcje. No a jednak pomimo tego Masław decyduje się wysłać naszego biskupa do odległej Permi. Jest to bardzo odległa, biedna i mało zaludniona kraina, która jednak byłaby całkiem niezłym przyczółkiem chrześcijaństwa na dalekiej północy. No i tamtejszy władca, niejaki Erzija, przyjął naszego wysłannika i pozwolił mu tymczasowo pozostać w jego siedzibie. No tak więc trzymamy kciuki. Ale niestety po raz kolejny nasz wysłannik kończy w pogańskiej niewoli. A no tak więc po tej serii porażek Masław decyduje się wysłać naszego kolejnego biskupa na nasze własne terytorium. No bo cały czas mamy tutaj kilka pogańskich prowincji, między innymi Branibur.
Masław raz jeszcze powiększył liczebność swojej straży przybocznej i w ten sposób zrealizował swą ambicję, aby poprawić umiejętności intryg. No i było to niestety jego ostatnie dokonanie, ponieważ w wieku 76 lat król Masław II Półręki umiera z przyczyn naturalnych. Ach, tak więc za nami kilkadziesiąt lat bardzo udanych rządów, ponieważ Masław nie tylko wzmocnił władzę królewską, ale także bardzo znacząco poszerzył granice naszego państwa. No tak więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Tak więc wkrótce okaże się, czy małoletni Janko sprosta wyzwaniu i czy oprze się licznym wewnętrznym i zewnętrznym przeciwnikom, no, którzy tylko czekali na śmierć naszego niezwykle potężnego i silnego króla Masława. Przed nami bardzo niepewny i niebezpieczny okres. No i co się w tym czasie wydarzy? Zobaczymy w kolejnych odcinkach, na które zapraszam.